Hmm. I on wyciągnął trampek. No. Skowajkowiec. Pa.
Właśnie przez przypadek odpa...
Widzicie? Film jest prezentacją moda. Gdzie?
Psy w Minecrafcie. Konie w Minecrafcie. W... Co? Nigdy nie... Jeśli przepalisz trochę szlamów, żelazne golemy już nie... Obrazy w
No. Ciekawa sprawa. Ale no... Nie przynosi. No chyba, że... Kurna. O.
Minecrafcie wreszcie są do czegoś przydatne.
O.
A to dlatego, że przy pomocy ośmiu obsydianu i zwykłego obrazu możemy skraftować nowy.
O, dobra. <laughs> Okej, odwołuję to. <laughs> Okej, więc... Witam sobie się poprawił. Mm. Poprawił to jest oryginalny short, że to mod pisze. No, mm, on. I besen. Muszę. To jest to dzieło pod beczki. Wiele nie zostało przyzwane, ale on, to on to powiedział. No to pa.